Cześć, jest okres poświąteczny i w wielu nowych domach pojawiły się gogle V R od Oculusa. I coraz częściej na grupach tematycznych na Facebooku pojawiają się pytania o akcesoria i gry na początek. Dlatego postanowiłem przygotować ten materiał i opowiedzieć, co moim zdaniem jest sensownym wydatkiem, a na co nie warto tracić pieniędzy. Zapewne każdy, kto czytał recenzję Questa drugiego, spotkał się z opiniami, że jest on dużo gorzej i oszczędniej wykonany od jego poprzednika. Stąd też pojawiają się listy rzeczy, które powinno się w nim wymienić bądź ulepszyć. Takie standardowe trzy pozycje, o których wszędzie można przeczytać, to pasek trzymający głowę, nakładka na twarz oraz system audio. Jeśli chodzi o audio, to moim zdaniem, wbrew temu, co można przeczytać, jest ono w samych goglach zadowalające. Dlatego inwestowanie w słuchawki do gogli polecałbym tylko, jeżeli planujemy oglądać dużo filmów albo grać w gry typowo rytmiczne. Na pewno nie szukałbym dedykowanych słuchawek do Questa. W goglach mamy port mini jack, dlatego możemy podpiąć dowolne słuchawki, natomiast w opcjach eksperymentalnych w menu można sparować słuchawki Bluetooth. Natomiast tego rozwiązania nie polecam, ponieważ w wielu grach lag jest zdecydowanie zbyt duży. Wybierając słuchawki, moim zdaniem warto kierować się dość niestandardowym parametrem, to znaczy długością i wagą kabla. Długi kabelek może nam się plątać o ręce, natomiast po jego związaniu będziemy mieli odczuwalny ciężar po jednej stronie głowy. Ja osobiście używam słuchawek z możliwością wypięcia przewodu i jeden z przewodów, które były w zestawie, skróciłem do długości takiej, która jest mi wystarczająca do podłączenia gogli. Nakładka od strony twarzy. Ponieważ oryginalna gąbka mogła powodować uczulenia, we wszystkich nowych zestawach Oculus dodaje silikonową nakładkę. Zestaw ten jest całkiem komfortowy, natomiast silikonowa nakładka lubi spadać i się przemieszczać. Nie wiem, może po prostu ja nie potrafiłem go prawidłowo zamocować, ale u mnie stanowiło to jakiś problem. Osobiście posiadam nakładkę firmy V R Cover w wersji z dodatkowymi otworami wentylacyjnymi, teoretycznie zapobiegającemu parowaniu soczewek i poceniu się na twarzy. Jest fajnie wykonana i mięciutka, natomiast czy ta dodatkowa wentylacja coś daje? Ciężko powiedzieć. Ale na pewno nie jest to jakaś wielka różnica. Dla mnie sporym plusem jest dodatkowa gumka od spodu przylegająca do nosa, ponieważ ja mam bardzo krzywy nos i jakbym nie zakładał gogli, tak z jednej strony od spodu dużo światła dostawało się do środka. Czy jednak jest to must have po zakupie gogli? Moim zdaniem zdecydowanie nie. Pasek do gogli. Faktycznie oryginalny pasek do trzymania gogli na głowie jest w Questie drugim bardzo prostą konstrukcją. Spełnia swoje zadanie, ale może powodować dyskomfort. Jest dużo różnych alternatyw, zarówno ze strony Oculusa, jak i producentów niezależnych. Co ciekawe, można usłyszeć dużo opinii, że oryginalny Elite Strap, który można dokupić na stronie Oculusa, często pęka, ma jakiś problem konstrukcyjny. Osobiście używam najtańszej opcji, to znaczy wydrukowałem sobie na drukarce trzy D nakładkę na oryginalny pasek. Jeśli chcecie na tym przyoszczędzić, to właśnie polecam popytać po znajomych, czy ktoś nie ma drukarki trzy D.
Pliki do takich nakładek są ogólnie dostępne i postaram się jeden podlinkować pod filmem. W przeciwieństwie do poprzednich akcesoriów, jakąś formę lepszego systemu trzymania głowy polecam każdemu do swoich gogli. I tu nawet nie chodzi o komfort, tylko o bezpieczeństwo. Gogle standalone aż proszą się o pokazywanie ich osobom, które do tej pory nie miały kontaktu z V R. I prędzej czy później trafi się ktoś, kto bardzo przeżywa to, co zobaczy w wirtualnej rzeczywistości, a po bardzo dynamicznym skoku bądź machnięciu głową gogle mogą wystartować w swój ostatni lot. Moje na szczęście udało się złapać w locie. Jeszcze jednym akcesorium, które bardzo polecam kupić, jest etui na gogle. Oczywiście nie jest to niezbędne, jeśli wiecie, że gogle nie będą opuszczać waszego mieszkania, bądź wszędzie jeździcie samochodem i rozmiar oryginalnego kartonu od Oculusa wam nie przeszkadza. W innych przypadkach poniżej stu złotych można kupić fajne etui, które bardzo ułatwi podróżowanie z goglami. Podstawowe akcesoria omówione, to teraz przejdźmy do tematu gier. Skupię się tutaj na grach na same gogle, natomiast temat gier uruchamianych za pośrednictwem komputera zostawiam na zupełnie oddzielny temat. Dwoma głównymi miejscami, gdzie można legalnie zdobyć gry, jest oficjalny sklep Oculusa oraz Sidequest, ale nim zajmę się chwilę później. Większość gier w sklepie Oculusa kosztuje między dwadzieścia a czterdzieści dolarów. Czy to dużo, czy mało, zależy oczywiście od możliwości finansowych oraz od tego, na czym do tej pory graliśmy. Dla graczy konsolowych takie ceny mogą się wydawać znacznie przystępniejsze niż dla P C Master Race, mając tysiące steamowych gier kupionych na przecenach sięgających minus dziewięćdziesiąt procent. Faktem jest jednak, że większość gier na Oculusa jest znacznie krótszych niż typowe gry na peceta. Dziesięciogodzinna kampania w grze V R jest uznawana za całkiem sporą, natomiast taki Vader Immortals w każdym epizodzie zamyka fabułę w jakieś czterdzieści minut. Sklep Oculusa oferuje jedną grę dziennie na przecenie. Takie gry mają cenę obniżoną zwykle między minus dwadzieścia a minus trzydzieści procent. Do tego każdego tygodnia są dwie oferty pakietów dwóch gier, również tak przecenionych, jednak zwykle są to kiepsko dobrane gry i chyba jeszcze mi się nie zdarzyło, żebym chciał zakupić obydwie z takiego zestawu. Co jakiś czas pojawiają się większe wyprzedaże z okazji takich jak Halloween, Czarny Piątek czy Święta Bożonarodzeniowe. Mamy wtedy do wyboru kilka zestawów gier oraz kilkadziesiąt gier na przecenach sięgających nawet pięćdziesiąt procent. Ale raczej te nowsze i lepiej sprzedające się tytuły nie będą przecenione więcej niż na minus dwadzieścia procent. Jak więc bez wydawania setek dolarów mieć w co pograć? Pierwszą opcją są dema. Można je wyszukać w sklepie Oculusa po prostu w wyszukiwarce wpisując demo. Ja z całą pewnością polecam trzy demka na początek. Jest to demo Beat Sabera, ponieważ jest to absolutna klasyka V R i każdy, kto ma w domu zestaw do wirtualnej rzeczywistości, powinien przynajmniej wiedzieć, czym jest i jak wygląda Beat Saber. Drugie to polskie Superhot, ponieważ jest to gra, której system poruszania nie powinien powodować choroby symulatorowej nawet u bardzo początkujących graczy.
A trzecią propozycją jest demo Smash Drums, ponieważ osobiście uważam, że jest to najlepsza gra na Questa. Drugim źródłem darmówek jest SideQuest. Jest to alternatywny sklep z aplikacjami do Oculusa. Część z nich to gry, które po zakupie należy samodzielnie wgrać po kablu z komputera. Wymaga to aktywacji ustawień deweloperskich. Są na ten temat materiały na YouTubie. Jeżeli ktoś będzie tym zainteresowany, na pewno coś znajdzie. Tutaj na ten film zostawiam sobie prostsze opcje. Wiele gier z SideQuesta po kliknięciu kup bądź pobierz przenosi nas do oficjalnego sklepu Oculusa, więc tak naprawdę całe pobranie gry odbywa się za pośrednictwem oficjalnego sklepu, tylko po prostu te tytuły nie są dostępne w jego wyszukiwarce. Niestety bardzo wiele gier z SideQuesta nie jest warta pobrania, nawet pomimo ich darmowości. Niektórzy wydawcy traktują SideQuest jako odpowiednik Early Accessu ze Steama. Na takiej zasadzie dostępna jest na przykład gra Pavlov, która w wersji na Steam V R kosztuje kilkadziesiąt złotych, a jej wersja beta na SideQuestie jest całkowicie darmowa. O ile widać jeszcze jakieś niedoróbki, to jest to w pełni funkcjonalna gra, w którą można grać zarówno offline, jak i online ze znajomymi bądź na światowych serwerach. Moim zdaniem, jak na darmową grę dla każdego, kto lubi strzelanki, pozycja absolutnie obowiązkowa. Prędzej czy później przyjdzie jednak moment, kiedy postanowimy wydać pieniądze i kupić jakieś gry. Nie będę tutaj polecał konkretnych tytułów, ponieważ każdy szuka czegoś innego i innych wrażeń w wirtualnej rzeczywistości. Chciałem jedynie tutaj z mojej perspektywy powiedzieć o procesie wyboru gier do zakupu. Gry płaskie, to znaczy na normalne monitory, to temat rozwijany od kilkudziesięciu lat. Na temat game devu, game designu, level designu powstały setki książek. Powoduje to, że jeśli przykładowo lubimy strzelaniny F P P, to co prawda oczywiście nie każda gra takiego gatunku musi nam się spodobać, ale mają one na tyle podobne założenia gameplayowe, na tyle podobne rozwiązania sterowania, że żadna z nich nie powinna być kompletnym zawodem. Oczywiście nie mówię tutaj o kompletnych krapach. Z V R sprawa ma się zupełnie inaczej. Jest to młoda dziedzina, w której twórcy cały czas szukają optymalnych rozwiązań gameplayowych. Dlatego gry ze z pozoru tego samego gatunku mogą się skrajnie różnić. Wracając do wcześniej wspomnianych strzelanek, samo podejście do przeładowania, czy będzie to automatyczne, czy musimy wykonać czynności manualne związane z obsługą broni, czy celowanie odbywa się za pośrednictwem jakiegoś celownika gameplayowego, czy przyrządów celowniczych na broni, to w zasadzie zupełnie zmienia gatunek gry, a często na dynamicznie zrealizowanym gameplayu reklamowym nie widać e, takich różnic. Dlatego moim zdaniem przed zakupem gry warto szukać recenzji na YouTubie, na których poza gameplayem widać recenzenta, widać, jakie jego ruchy przekładają się na jakie działanie w grze. Mam nadzieję, że w przyszłości mój kanał będzie takim miejscem, gdzie będzie można znaleźć tego rodzaju recenzje gier. Natomiast w tym momencie oczywiście jest również bardzo wiele takich kanałów. Wydaje mi się, że o każdej grze, jaką planowalibyśmy kupić, znajdzie się tego typu materiał, zwłaszcza jeśli szukamy również wśród anglojęzycznych kanałów. Drugą sprawą jest czytanie komentarzy do ocen na sklepie Oculusa. Na sumaryczną ocenę nie ma co patrzeć, bo jest ona w większości w okolicach cztery i pół. Moim zdaniem można również darować sobie czytanie ocen na pięć i jeden, bo są to głównie oceny fanboyów i hejterów. Natomiast oceny w zakresie między dwa a cztery bardzo często zawierają konstruktywną krytykę i informacje o konkretnych rozwiązaniach gameplayowych, które komuś się nie spodobały. Moim zdaniem warto również patrzeć na daty tych komentarzy, ponieważ wiele z tych gier zostało mocno połatanych już po wydaniu. Na koniec tematu zakupu gier pozostawiłem jeszcze temat programu poleceń na Oculusie. W dużym skrócie, mając gogle, jeśli wyślecie komuś link polecający i osoba ta używając tego linku aktywuje swoje gogle, zarówno wy, jak i ta osoba dostaniecie po trzydzieści dolarów na zakupy w sklepie Oculusa. Więc jeśli dopiero planujecie kupić gogle, a nie macie znajomego, który może wam wysłać taki link, to na wszystkich grupach tematycznych związanych z V R-em na Facebooku istnieją dedykowane tematy agregujące ludzi, którzy chcieliby wysłać takie zaproszenie. Ja oczywiście również mogę poratować w tej materii, ale nie chciałbym, aby ten materiał wyglądał na jakąś propagandę do zgarniania poleceń, także śmiało wchodźcie na grupy, wyszukujcie ludzi, którzy wyślą wam polecenie. A jeśli już macie swoje gogle, to naprawdę bardzo polecam pokazywać je swoim znajomym. Z mojego doświadczenia naprawdę dużo ludzi potrzebuje V R-u, tylko jeszcze o tym nie wie. Oczywiście nie namawiam do brania gogli na oficjalne obiady czy imprezy taneczne, ale jeśli macie grających znajomych i zdarzają wam się wieczory przy piwie i konsoli, to gogle V R, zwłaszcza takie standalone jak Quest dwa, moim zdaniem spokojnie mogą zastąpić FIFA czy turniej Tekkena. Zwłaszcza kiedy macie możliwość puszczenia gameplayu na jakimś telewizorze. Okej, to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że się podobało i was nie zanudziłem. Jeśli się nie podobało, to na swoją obronę mogę powiedzieć, że nagrywam to drugi raz, a poprzedni był jeszcze gorszy. Mam już nagrane gameplaye do trzech recenzji, także mam nadzieję, że teraz kanał będzie działał troszkę aktywniej i szybciej pojawią się następne materiały. A, i jeszcze jedno. Poruszam tutaj temat zdobycia gier w legalny sposób. Nie urodziłem się wczoraj i zdaję sobie sprawę, że są inne metody pozyskania gier. Absolutnie nie czuję się tutaj osobą odpowiednią do rozmawiania o moralności takich sposobów. Dlatego po prostu proszę, aby w komentarzach nie pojawiały się dyskusje na temat metod pozyskania nielegalnych gier. Jak ktoś będzie potrzebował i będzie szukał, to na pewno coś znajdzie, ale wolałbym, żeby nie pod moimi materiałami. Mój kanał, moje zasady. I teraz to już naprawdę wszystko, dzięki i cześć.